Cześć, witam Cię na moim kanale. Z tej strony Patrycja Story. Kilka dni temu wrzuciłam do sieci materiał na temat 5 porad tego, jak rzucić etat na poczet własnego biznesu i freelancingu. W związku z tym, że trochę się rozgadałam i właśnie ten film miał zawierać 10 porad, to podzieliliśmy go na 5 i dzisiaj, w dzisiejszym odcinku kolejne 5 porad. Jeżeli nie oglądałeś lub nie oglądałaś odcinka poprzedniego, części pierwszej, to zapraszam do obejrzenia. Teraz opowiem Ci o kroku, którego sama nie zrobiłam. Kiedy robiłam ten materiał, to pomyślałam sobie, co chciałabym wiedzieć właśnie zaczynając pracę zdalną te kilka lat temu, albo jakie błędy popełniłam. I zdecydowanie jednym z moich błędów, na który wpłynął mój charakter, również i dynamika mojego życia, był fakt, że nie miałam takiego, nazwałabym, planu B czy odłożonych pieniędzy. Branża, w którą poszłam, jest dosyć mocno, potrzebuje dużo, dużo mocnych inwestycji, ciągła zmiana sprzętu, ciągłe szkolenie się i tak dalej powodowało, że ja praktycznie to, co zarabiałam, non-stop wydawałam. Nie miałam planu B na jakieś inne, nie wiem, przełożenie sił, produkty, usługi. Branża okazała się troszeczkę również taką sezonową, dlatego mocno musiałam naprawdę się gimnastykować, żeby czasem przetrwać te pierwsze miesiące, czy złapać jakieś zlecenia. Oczywiście wiele zależy od tego, jaką jesteś osobą, dlatego że mnie osobiście takie sytuacje motywowały do zwiększenia takiego potencjału szukania zleceń i zwiększenia jakby potencjału też pracy. Ale wiem, że niektórzy bardzo lubią mieć taką poduszkę finansową, dlatego już od początku zadbaj o to, żeby z każdego zlecenia może odkładać jakąś konkretną sumę pieniędzy, lub jeżeli jesteś jeszcze na etacie i planujesz, rozkładasz w czasie rzucenie tej pracy, rozpoczęcie nowego projektu zawodowego, to zwróć uwagę na to, żeby właśnie odłożyć pieniądze na tą poduszkę finansową, na tą czarną godzinę w swojej firmie. To łączy się z tym punktem pierwszym, bo jak zobaczysz, na co wydajesz, może okazać się, że ta codzienna kawa czy codzienny lunch nie jest Ci potrzebny i zmotywuj się, żeby robić to lunch na przykład w domu, a nie pić tej kawy na mieście i każda kwota, te 50, 100, 200 zł odłożone w jakimś okresie czasu, który planujesz, żeby właśnie porzucić swoją pracę, spowoduje, że będzie jakąś taką dodatkową kwotą, która chociażby da Ci, nie wiem, możliwość zapłacenia ZUS-u bez stresu albo księgowej czy innych kosztów stałych.
Wspominałam o tym na początku, ale uważam, że jest to naprawdę ważny punkt, dlatego teraz troszeczkę go rozbuduję. Kolejną moją radą jest niesłuchanie środowiska, które nie robi tego, co Ty chcesz robić. I być może spotkałeś lub spotkałaś się już z tym, z takimi cytatami. Ja jako przedsiębiorczyni mogę powiedzieć Ci, że to prawda. Ja, prawdę mówiąc, nie miałam takiego środowiska, które by tak bardzo mocno zniechęcało mnie do tego, bo moja mama jest bardzo wspierającą osobą, moja rodzina, znajomi może nie do końca tak popierali tą decyzję, ale nie mówili głośno pewnych rzeczy. I z drugiej strony ja bardzo szybko zaczęłam szukać właśnie środowiska wspierającego. Chodziłam na networkingi, szkolenia, gdzie pojawiali się ludzie biznesu, wielkie czołowe czasem gwiazdy, powiedziałabym inspiracje, które do dziś śledzę, ale również tacy lokalni biznesmeni, lokalni przedsiębiorcy, którzy swoją postawą, swoim działaniem również motywowali mnie właśnie, nakręcali do tego, żeby być na swoim. Ja często pytałam ich o to, jakie były początki, tak zresztą powstały również cykle wywiadów Ambitne Historie w mojej firmie, do których zapraszam Cię serdecznie do obejrzenia, a także takie właśnie pierwsze kroki, jakieś upadki, na co uważać w kolejnych latach. Ja bardzo lubiłam takie dobre rady właśnie, ale od osób, które są w tym biznesie, które to robią. Twoja babcia, która przez 40 lat pracowała w tym samym miejscu, w jakimś zakładzie, nie będzie dobrym doradcą i nawet jeżeli powie Ci, że to jest dobra praca w tym banku, masz stałą pracę, dziewczyno, umowę o pracę, płacą Ci ZUS, możesz zostać mamą, pójść na macierzyński i tak dalej, to ona nie do końca będzie zdawała sobie sprawę z tego, że to, że pracujesz w takim miejscu, nie znaczy, że to jest że w dzisiejszych czasach będziesz pracować tam naście lat, tak jak ona, ponieważ jedyne zabezpieczenie, które Ty masz, to czasem miesiąc, a może 3 wypowiedzenia i tyle. Więc ja polecam Ci właśnie słuchać środowiska osób, które faktycznie to robią, a nie słuchać osób, które totalnie nie mają do czynienia, bo to nie będzie dla Ciebie dobre. Na początku swojej drogi zawodowej freelancera, ale również do dzisiaj, jednym z największych takich kapitałów i inwestycji, które poczyniam, to inwestycja w siebie. W różnego rodzaju testy, szkolenia, podwyższenie kompetencji, ale również testowanie, poznanie siebie. Tego, jak pracuję, z jakimi ludźmi dobrze mi się pracuje, z jakimi nie, jakich klientów pozyskiwać, Takich testów i różnych, powiedziałabym, szkoleń przeszłam wiele, między innymi był to test Gallupa, Fris czy chociażby struktogram. Wszystkie z tych przeszłam, przeszkoliłam się i dzięki temu wiem, jak reaguję na brak zleceń, jak reaguję na pewnych klientów, po co robię to, co robię, jakie mam cele w życiu, jakie mam wartości. To istotne z punktu widzenia, że teraz już nikt nie będzie inwestował w Ciebie, testował, sprawdzał, tylko będąc już freelancerem, będąc na swoim, to właśnie Ty warto, abyś zadbał czy zadbała o swoje kompetencje. Bo oczywiście pracując na swoim też można się wypalić. Dlatego tak ważne jest, aby poznać dogłębnie siebie, swoje kompetencje i wartości i wiedzieć, jak reagować chociażby na zmiany. Biznesplan. Posiadanie planu rozwoju firmy. Możliwe, że zabrzmi to dla Ciebie korporacyjnie, aczkolwiek nie będę mówić, że wszystko co korporacyjne to złe. I może myśląc o własnej firmie, czy będąc freelancerem, wydaje Ci się, że to nie jest potrzebne, ale to jest kolejny punkt, który mówi Ci z własnej perspektywy rozwoju. Moja firma mocno się zmieniła, usługi, które oferuję również. Dzięki temu, że właśnie podwyższałam swoje kompetencje, szkoliłam się, przebywałam z ludźmi przedsiębiorczymi, zdawałam sobie sprawę z tego, że chcę się rozwijać, zarabiać więcej, świadczyć lepsze usługi, być może pójść w innym kierunku kompetencji i świadczenia swoich usług czy wydawania swoich produktów. Dlatego ważne jest, aby rozpisać sobie również taki plan rozwoju. Ile chciałabym zarabiać teraz, ile potrzebuję, ile potrzebuję z czasem, jaki mam plan rozwoju firmy, czy myślę o tym, żeby tworzyć firmę zatrudniającą więcej ludzi, czy może ma to być jednoosobowa firma i chcę delegować, zlecać komuś coś dalej zewnętrznie. Oczywiście wiem, że to może się zmienić, ale warto na początku nakreślić sobie taki szkic i tak jak rysujemy dom, w którym chcielibyśmy mieszkać, wyznaczamy, gdzie jest okno, pokój, jakieś przejście, tu kanapa i tak dalej, to warto narysować sobie swoją firmę. Taka mapa życia czy mapa rozwoju swojej firmy. Polecam Ci to, bo po pierwsze to nakręca pozytywnie, po drugie pokazuje, po co my właściwie chcemy to robić i w jak długiej perspektywie rozwoju. To jest takie pytanie jak z trochę rozmowy kwalifikacyjnej. Jak Pani siebie widzi za 5 czy 10 lat? Zadaj sobie to pytanie, jak widzisz właśnie swój produkt, usługę, czy siebie jako freelancera za te 5-10 lat.
Ostatnim punktem, dosyć istotnym, mimo że jest on na końcu, jest nastawienie się na taką zmianę stylu życia, ale i stylu myślenia. Po pierwsze, tak w ogóle o życiu, o ludziach, ale też o pieniądzach. Bo kiedy prowadzimy swoją firmę, okazuje się, że wypłata na naszym koncie nie pojawia się 10, ale dostajemy po kilka przelewów w danym miesiącu. Okazuje się, że pewne rzeczy przestają mieć dla nas wartość, a zyskują inne. Ja na przestrzeni ostatnich kilku lat dosyć mocno przewartościowałam swoje życie, swój plan dnia, swoje potrzeby, czy chociażby reagowanie na pewne sytuacje. Dlatego warto nastawić się, niekoniecznie od razu zmieniać, ale nastawić się na to, że może być inaczej i obserwować również ludzi ze środowiska, co oni o tym mówią i myślą.